Znajdujemy się przed wejściem do kościoła pod wezwaniem świętego Stanisława, biskupa i męczennika w Dąbrowie Białostockiej. Na jednej z tych wież znajdują się dzwony, a jakiej wielkości, z jakiej ludwisarni, o tym przekonacie się, udając się tam ze mną, także zapraszam. W tej zimowej scenerii witam wszystkich widzów kanału Z dzwonami przez świat. Aktualnie jestem na wieży w parafii w Dąbrowie Białostockiej, zwanej kiedyś Dąbrową Grodzieńską. Zresztą tak funkcjonuje w pamięci i w potocznym nazewnictwie mieszkańców, dlatego że zdecydowanie bliżej tutaj jest do Grodna aniżeli do Białegostoku, no ale w latach 60. zostało to przez, może nawet wcześniej, przez bolszewików przemianowane, stąd teraz taka nazwa. I mamy tutaj trzy dzwony. Jeden z dzwonów, największy, o imieniu Józef, został odlany w ludwisarni braci Kruszewskich w Węgrowie. Natomiast tam na tych wyższych poziomach dwa dzwony pochodzące z 1926 roku, odlane w ludwisarni też braci, ale Felczyńskich, jak to jest opisane w Kałuszu Przemyślu. I co ciekawe, na tych dzwonach są nabite sygnatury, nabite numery. W związku z tym istnieje domniemanie, że były przeznaczone i ponumerowane i przeznaczone na działania wojenne, ale jakimś trafem nie trafiły do przetopu, tylko pozostały na wieży. Jak będziecie mogli zobaczyć, na krawędzi są ślady takich uszczerbień. W związku z tym myślę, że dzwony te były zdjęte i tutaj podczas zdejmowania te krawędzie zostały uszkodzone, ale jakimś sposobem wróciły. Nie wiadomo, czy mieszkańcom udało się te dzwony z powrotem odzyskać, płacąc jakieś łapówki, czy innym sposobem, i czy tutaj również znajdował się trzeci, największy dzwon i czy nie on został przypadkiem poświęcony właśnie jako łup wojenny. Tego może się dowiem, może zapytam księdza proboszcza, czy ewentualnie starsi mieszkańcy wiedzą, jakie były losy tych dzwonów i jakim cudem te dwa dzwony przetrwały i czy był też trzeci dzwon. No to jest zagadka do rozwiązania. Na pewno historia tych dzwonów jest bardzo ciekawa i postaram się ją dla Was rozwiązać. Za mną widzicie najmniejszy z tutejszych dzwonów. Tutaj też widać wizerunek właśnie świętego Józefa z dzieciątkiem Jezus. Posłuchajcie, jakie jest brzmienie tegoż dzwonu.
To, co Wam wcześniej wspominałem, tutaj mamy akurat ten dzwon średni i tutaj widzicie, to według tak średnicy dzwonów pasowałoby mi jako waga, czyli tutaj mamy 495 kg, tu mamy numer 488 i teraz pokażę Wam ten dzwon mały i tutaj mamy numer kolejny, czyli 489 i 242 kg, co też by odpowiadało właśnie średnicy. I tutaj ten dzwon jest fundator tego dzwonu i napis: chwała na wysokościach Bogu, ofiara Józefa Karpieja z Grabowa, 1926 rok. I tu właśnie mamy ten napis: odlewnia dzwonów braci Felczyńskich w Kałuszu Przemyślu. I teraz popatrzcie, na co bym też chciał zwrócić uwagę, czyli bardzo taka ładna, ciekawa ornamentyka. Tutaj u dołu już tylko takie właśnie wałki. Korona okrągła, talerzowa, jak ją nazywam. Tutaj zawieszenie z elementami nitowanymi, to też klasyka, ale już widać, że ząb czasu tutaj wpłynął na to. I tu przy najmniejszym dzwonie też właśnie jest taka ornamentyka podobna. No i tutaj widzicie to uszkodzenie dzwonu, któremu uległ prawdopodobnie podczas transportu albo w dół, albo z powrotem do góry. Tego nie wiadomo. Tu też widziałem na tym właśnie średnim dzwonie, też popatrzcie, jest właśnie, są ślady tych uszczerbień. Tam jeszcze pokażę Wam w oddali, jak ostrość złapię. Tam jeszcze jest sygnaturka, tylko niestety w tych warunkach tam dostępu specjalnie nie ma, ale wygląda, że też jest bardzo stara. Może pochodzić jeszcze z poprzedniego kościoła drewnianego, bo takowy tutaj był przedtem, jak powiedział mi ksiądz proboszcz, bo tutaj wygląda, że jest normalna korona, ale to by trzeba było sprawdzić. Tylko teraz w tych warunkach no niestety nie będzie możliwości tam wejść. Także za chwileczkę jeszcze zrobimy próbę dźwiękową tegoż średniego dzwonu.
Teraz posłuchajcie, jak brzmi średni dzwon, ten właśnie braci Felczyńskich. No tu niestety w tle słyszymy ciągniki właśnie, też pieski, ale też właśnie chciałem wam zwrócić uwagę tutaj na tą właśnie krawędź, też nosi ślady tutaj dość sporych uszkodzeń, także widać, że tenże dzwon też wiele przeszedł. A co chciałem właśnie zwrócić uwagę, bo tak miałem wątpliwość odnośnie tego dzwonu trzeciego, ale tutaj po zawieszeniu widać, że na 100% był dzwon też braci Felczyńskich i on niestety nie przetrwał zawieruchy wojennej. Chyba został poświęcony właśnie na rzecz tych dwóch, które udało się jakimś cudem uratować. A nie, tutaj już się wyjaśnia sprawa. To wiadomo. Dzwon przelany w roku pańskim 2007 za pontyfikatu Benedykta XVI, kiedy prymasem był kardynał Józef Glemp, metropolitą białostockim ksiądz arcybiskup Edward Ozorowski, proboszczem ksiądz Wacław Lewkowicz, parafia świętego Stanisława, biskupa męczennika, Dąbrowa Białostocka. Także prawdopodobnie dzwon ten uległ pęknięciu albo podczas eksploatacji, albo też już właśnie przy tych jakichś sprawach właśnie transportowych został nadwyrężony. Tutaj mamy napis Eliasz, no i tutaj, prawda, piękna plakieta. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Właśnie też piękna sentencja, tylko trudno mi ją w tym momencie odczytać z tej perspektywy. Może z drugiej strony będzie lepiej. Także miałem rację co do tego, że zawieszenie było oryginalne, ale dzwon niestety musiał zostać z jakichś powodów przelany. O to dopytam jeszcze proboszcza, ale rzeczywiście tutaj jest zawieszenie oryginalne właśnie z tego 26 roku, podobnie jak tych dzwonów braci Felczyńskich. No i posłuchajmy brzmienia tegoż największego dzwonu.
No powiem Wam, jestem pod ogromnym wrażeniem, dlatego że bardzo długie wybrzmiewanie jest tegoż dzwonu. Nie wiem, czy tutaj właśnie zastosowano przy okazji przelania tego dzwonu profil braci Felczyńskich, no ale ponad minutę był dźwięk, nawet dobrze ponad minutę był słyszalny przeze mnie, w związku z tym to pokazuje, jak dobrze dostrojone są te alikwoty, więc może będzie okazja dopytać jeszcze właśnie w Ludwisarni, czy tutaj do odtworzenia tego dzwonu wykorzystano oryginalny profil, czy też jest to profil braci Kruszewskich. No to jest ciekawe, ciekawe pytanie. Zwykle interesuje Was, jak wchodzę na wieżę. Tutaj pokazuję, jak bardziej schodzę. Tu mamy właz właśnie na ten poziom, na którym byłem. I tutaj jest taka drabinka. No widać, że ta klatka, powiedzmy, schodowa jest dosyć wysoko. Tutaj widzicie, przy ścianach mamy schody. No tutaj zejście jest dosyć bezpieczne. Ale na co chciałem zwrócić Wam uwagę? Tutaj widzicie, pamiętacie, jak pokazywałem Wam właśnie w Bazylice Mariackiej taki klasyczny kołowrót. Tutaj również mamy coś takiego zastosowane. To pozwalało budowniczym kościoła do wciągania różnych elementów tutaj właśnie na wieżę. Widzicie, tutaj mamy belki właśnie drewniane, nośne, wprowadzone do ściany i na tym dopiero opiera się właściwa konstrukcja, na której posadowione są dzwony, czyli takie połączenie budowli murowanej z tutaj konstrukcją drewnianą. Także tak to możecie tutaj sobie Zobaczyć, jak to wygląda. Także teraz już po tych schodach postaram się bezpiecznie zejść na sam dół. I już jestem na dole. Teraz jeszcze taki rzut oka właśnie tam do góry, na wejście na dzwonnicę. No i tutaj już schodzimy na poziom kościoła. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda wnętrze, bo też jest dosyć imponujące. Kościół jest bardzo okazały. Popatrzcie, trochę przypominający katedrę.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Słuchajcie, taki mały update'cik odnośnie tego materiału i oznaczeń tych dzwonów, które nagrałem do Was na wieży. Otóż nie dawało mi to spokoju, postanowiłem sprawdzić, czy rzeczywiście praktyka znakowania miała miejsce w czasach inwentaryzacji, jeżeli chodzi o działania wojenne, czy też była to praktyka ludwisarni. Otóż z informacji, które pozyskałem od różnych osób, które zajmują się i inwentaryzacją właśnie dzwonów rekwirowanych na działania wojenne, jak również znawców historii ludwisarstwa, wynika, że jednak mogło to być znakowanie w ludwisarni, aczkolwiek no nie ma z całą pewnością, nie ma tego potwierdzenia. Raczej nie jest to oznakowanie na działania wojenne, ale też nie ma takiej do końca pewności, ponieważ wiem, w którym miejscu jeszcze znajdują się dzwony z odlewni braci Felczyńskich, więc sprawdzę, czy na tych dzwonach też podobne znakowanie jest i wtedy będę mógł rozwiać wszelkie wątpliwości dotyczące, czy było to na działania wojenne, czy po prostu ludwisarnie oznaczały swoje dzwony numerami seryjnymi i wagą. Tego się dowiem i też Wam to przekażę. Także wybaczcie, że tak na gorąco założyłem, że na pewno to jest na działania wojenne oznakowanie. No tak jak wiecie, nagrywam na bieżąco, więc przekazuję Wam moje wrażenia, odczucia bieżące, które są. Myślę, że dzięki temu też jest to komentarz ciekawszy, no ale powoduje, że czasami mogę popełnić błąd, ale też jakby nie unikam od tego, nie chcę wprowadzać żadnej dezinformacji, nie chcę Was wprowadzać w błąd, dlatego jeżeli mam jakiekolwiek wątpliwości, to To staram się zasięgnąć informacji ludzi, którzy mogą coś na ten temat więcej wiedzieć. Także to też Wam przekazuję, ale niezmiennie piszcie właśnie w komentarzach, co Wy o tym sądzicie, też jakie jest Wasze zdanie odnośnie zestrojenia tych dzwonów, o których mowa w tym odcinku, czy podoba Wam się, czy nie, czy spełniło Wasze oczekiwanie, czy jesteście może zawiedzeni odrobinę jakością tych dzwonów. O tym piszcie, ale może jesteście też również mile zaskoczeni, więc też bardzo Was proszę o komentarz w tej sprawie. Piszcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.